Nazywam się Patrycja Michońska Dynek i jestem dyrektorem programowym Radia Plus Warszawa. Zapraszam na drugie ogólnopolskie Forum Chrześcijańskie Drogi do Sukcesu – Jedność dwudziestego czerwca w Warszawie. Ja będę miała przyjemność poprowadzić dla Państwa panel poświęcony mediom. Sukces to realizacja siebie, swoich zamierzeń, swoich planów zgodnie z powołaniem. I powołaniem w życiu prywatnym, i powołaniem w życiu zawodowym. I oczywiście z przestrzeganiem dziesięciu przykazań, zasad, wartości, w jakie się wierzy. Mamy mnóstwo wątpliwości, każdy z nas na każdym etapie swojej drogi, nawet jeśli wiemy, że to jest nasze powołanie, tak jak dla mnie. Media, radio to jest to, co uwielbiam kochać, nie wyobrażam sobie mojego życia poza radiem. Zresztą podobno życie pozaradiowe w ogóle nie istnieje. Ale w każdym momencie zadaję sobie pytanie, czy to jest to, co powinnam robić, czy to jest to, co robię najlepiej, jak robić to jeszcze lepiej, jak nie popełnić błędu, jak robić to zgodnie z zasadami etyki. No ja myślę, że tych pytań nie da się uniknąć i one powinny nam towarzyszyć cały czas, chociaż oczywiście to nie jest tak, że się rozglądam i cały czas widzę te pytania. One gdzieś tam w podświadomości ciągle istnieją. Każda redakcja tworzy swego rodzaju wspólnotę. Nasza redakcja nie jest taka duża, składa się z ośmiu osób, w związku z tym yy, myślę, że jeśli to jest mniejsza grupa, to taką wspólnotę łatwiej. Jesteśmy osobami, które wyznają pewne wartości. Radio Plus jest radiem o przesłaniu chrześcijańskim. Właścicielami koncesji wszystkich stacji Radia Plus, a jest nas dwadzieścia w całej Polsce, są lokalni biskupi. W związku z tym ludzie, którzy przychodzą do pracy do Radia Plus, wiedzą, do jakiego radia przychodzą, wiedzą, jakie wartości promujemy. Z tego punktu widzenia jest pewnie trochę łatwiej, bo przychodzą tu ludzie, którzy chcą pracować w tym konkretnym radiu, radiu o przesłaniu chrześcijańskim. To z jednej strony, a z drugiej strony, oprócz tego, że jestem dziennikarzem, jestem też szefem zespołu. I myślę, że takie dbanie o wspólnotę to jest też danie przestrzeni dziennikarzom, reporterom, osobom, które prowadzą program, takiej przestrzeni, żeby mogły się same realizować, ale też przestrzeni na życie prywatne, żeby praca nie zajmowała dwudziestu czterech godzin, no tylko może dwanaście, nie żartuję. <laughs> No staramy się tak zdrowo osiem godzin pracować, ale wiadomo, jak to w pracy dziennikarskiej. Czasem tych godzin jest sześć, a czasem dziesięć. Mi przyszło do głowy określenie spełnienie, wewnętrzny pokój, bo wydaje mi się, że jeśli ktoś czuje, że wszystko jest na swoim miejscu w swoim życiu, że wszystko jest właśnie taką jednością, że to tworzy całość, nierozerwalną całość, nasze życie prywatne, życie zawodowe, wiara, żona, mąż, dzieci, praca, rodzice, no wszystko to się jakoś łączy, to pewnie odczuwamy jakiś rodzaj spokoju wewnętrznego, może niektórzy nazwą to szczęściem, już tu na ziemi. I wydaje mi się, że wtedy czujemy jedność. Jeżeli wszystko do siebie pasuje, jeśli właśnie ta, to powołanie mojego życia prywatnego, mojego życia zawodowego yy, idzie zgodnie z planem yy, Bożym.